No i no to chyba wszystko z tego przywitania. Więc elo mordeczki. Dzisiaj wgrałem sobie grę Stick Wars. Już nieraz przechodziłem fabułę. Więc powiem wam, gra dość mało zajmuje miejsca, jest bez internetu, nie potrzebuje internetu. I fajna dosyć gierka. Teraz wejdziemy sobie w fabułę. I co mogę wam powiedzieć? Jaki chcecie? Na normalny sobie wejdę. Poziom trudności normalny. I tu będzie pokazane, nie, będzie tylko chyba tak grać. Nie, tu będzie jeszcze fabuła.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Trust no one! Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Więc teraz jak widzicie, niektóre postacie jeszcze są tutaj łucznicy.
Each believe that their way of life is the only way, and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill,
Dobra, już to pominę. Dobra, to będzie samouczek. Tak na razie z kim ja walczę? No, łucznicy. Ta gra nie będzie aż tak łatwa, bo na początku on będzie pomagał. Trochę tak będzie pomagał na samym początku. Ale ogółem to wcale nie będzie łatwa ta gra. Gdzie to mogę wywalić? Tutaj to sobie zostawię. No i jak na razie samouczek jest dość łatwy, w każdej grze tak jest praktycznie.
No i tak mówiąc, jak mówiłem, też fajnie, żebyście dali suba, dzwoneczek i łapkę w górę pod tym filmikiem. Bo na jedną łapkę w górę będę nagrywał kolejny odcinek. I piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć na przykład innej serii z tej gry. Na przykład zombie albo z tą tabelą. Lub z jeszcze czymś innym. Do was nasz wybór, więc...
Defend.
O nie, zrobię sobie, osłonię się przed nimi. Sobie zbiorę trochę większe wojsko i wtedy zaatakuję. To chyba był jakiś update do tej gry, bo kiedyś można było mieć tylko 40 osób. I to nie, jakby co z tymi osobami, jak będziecie grali, nie zdziwcie się, jak będziecie na przykład mieli czarodzieja, bo on zajmuje o wiele, on zajmuje więcej niż normalna postać. Więc to już jest coś. No. I w ten sposób nabiję sobie dość dużą armię. Nie w ogóle się nie mam żadnego łucznika, bo jeden łucznik to jest 300. To muszę mieć 300 złota. Ale teraz jak dojdzie tylko on, to już powinienem sobie dać zobaczyć, czy ta armia da radę. Ale nie jestem pewien. No i lecicie. On się uzbraja. On na razie za bardzo nic nie robi, on się tylko uzbraja w górników. Weźcie też ktoś atakujcie. Ale spokojnie, oni mają na razie... Kontratakują. Właśnie jak będziecie też tę grę grali, to nie zdziwcie się, że oni potrafią kontratakować, a wy nie, bo to jest tak jakby granie z komputerem, że wiadomo, że komputer nie myśli tak jak my i używa zupełnie innych... Zagra w ogóle zupełnie inaczej. Czy oni atakują? Dobra, nie. Czyli zrobię tyle, ile mogę. 6 i to powinno teraz... Może to da radę, bo oni już mają końcówki, oni już tak mają takie końcówki. Hapa. Też wielu youtuberów nagrywa taką grę, co się Brawl Stars nazywa, też ją mam. Mam aktualnie 300 pucharków. Co ja mówię? 3000 i możecie wbijać do klubu, w którym ja jestem, Polski Team. Napiszcie sobie Polski Team i wejdźcie i znajdźcie ten klub. Ja się nazywam Śmierć i ogółem jak chcecie, to możecie do niego dobijać, do tego klubu, bo jest klan mojego kolegi. I jeszcze jedno. Jak chcecie, żebym nagrywał Brawl Stars albo jeszcze inne gry, wysyłajcie mi, to będę nagrywał.
O, to już ich zjedzie. Z tym nie mają szans. Z tym to oni szans nie mają.
Attack!
No. Wiecie. Też jak macie jakieś inne pytania do kanałów, to możecie pisać w komentarzach śmiało, bo wiecie, jak chodzi o nowe kanały, to będę mówił, to będę właśnie robił inne kanały, jakieś poza tym. No i to będzie tak wszystko z tych rzeczy organizacyjnych. O, i coś takiego dzieje się, jak się zaczyna. To na samym, nie zdziwcie się, jak długo nie graliście w tą grę. Na przykład tu było dużo nowych rzeczy, jakich nie było. Na przykład skrzynka była tylko za 10. Tutaj mam. No. Okej. Dobra, mam dwa ulepszenia, bym sobie ich zaczął ulepszać. Naprawdę ja polecam ulepszać akurat te postacie, bo one dużo dają później. Gotowe. Jakby co wam mówię, że nic się nie opłaca bardzo kupować tych czarów, bo te czary praktycznie nic nie pomagają. Jeszcze trochę sobie pogram i wam pokażę tą grę. Ale jeszcze będą mówili jakieś... Jakby to nie zdziwcie się, bo to się samo pojawia po prostu.
Man the fort.
Czyli... Okej, się zaczęła zasadzka. Na początku z nimi będzie naprawdę ciężko, bo my za bardzo nie mamy co robić przed nimi. Musimy jak najdłużej wytrzymać po prostu całą zasadzkę. Chyba na końcu będzie gigant wychodził, ale nie jestem pewien. Bo w jakimś poziomie na koniec wychodzi gigant. Nie będę czasami sobie tutaj podglądał i radziłbym tak patrzeć czasami, jak już w tę grę gracie lub zaczynacie, bo tutaj tylko za pierwszym razem piszę, jak atakują. Dobra.
Akurat łucznik tutaj dość dużo pomaga. Bo to jest taka zasada, że oni. Teraz bym musiał wrócić. Teraz bym sobie wrócił do fortu, do zamku. Oni ich szybko zniszczą. Bo teraz moi się będą leczyli, tak plus 8. I to właśnie czasami pomaga. I tym bardziej w takich końcowych poziomach fabuły, jak macie bardzo mało HP, a wróg już nie atakuje, to możecie sobie tak wejść do fortu. Oni się jeszcze doleczają. Za chwilę przestaną. Dobrze, się nie skończyli. O. Ten film to mi się podoba. O, idą następni napaceńcy.
Attack. Defend.
Teraz nie będę wracał już, bo chcę ten filmik jak najszybciej skończyć. Przepraszam za cięcie, ale musiałem zrobić cięcie na szybko. Więc teraz już tak bez dłuższego przeciągania i wygraliśmy. Cała gra trwała 3 minuty. Ogółem ta gra jest dość długa. Co? Reklamy. No nie dziwię się, że w tej grze są reklamy. To się bardzo tego nie dziwię. Ale niedawno serio nie było reklam. Nie wiem, co się podziało z tą grą. Mam nadzieję, że to będzie jedna i ostatnia reklama. To będzie pierwsza i ostatnia reklama. Ulepszymy sobie to. Sobie teraz tak ulepszymy. I teraz zrobiliśmy coś, co nam bardzo pomogło. Oni są teraz na maksymalnym. I tyle się już ich nie będzie dało ulepszać. No. Ty, ale ile trwa ten filmik? Z 12 minut, to już bardzo dużo. No więc ja już się zaczynam żegnać. Do zobaczenia. No i Narson. Nie, co tu się dzieje? No to się dzieje się.
Co się tutaj dzieje? Na serio już nie wnikam, co tu się dzieje. Już mi dzisiaj coś czuję, że nic nie zdziwi.